Zajmę się teraz kolejnym elementem polskiego mesjanizmu, być może najtrudniejszym do akceptacji, najtrudniejszym do zrozumienia, mianowicie pasjonizmem, czyli koncepcją sensu zbiorowego cierpienia. Nazywam się Paweł Rojek, zapraszam na wykład. Uznawanie sensu zbiorowego cierpienia jest być może najbardziej charakterystyczną cechą polskiego mesjanizmu i chyba to jest ten element, który najbardziej rzuca się w oczy. Gdy potocznie mówi się o mesjanizmie, to właśnie często się myśli o tym, że to jest jakiś rodzaj cierpiętnictwa, gloryfikacji klęsk i tak dalej. I rzeczywiście to jest element, który wyróżnia polskie myślenie mesjanistyczne od innych krajów. W szczególności Bierdiajew, do którego już wcześniej nawiązywałem, mówił właśnie, że mówi coś takiego: Polacy wnieśli do świata ideę mesjanistycznej ofiary. Bierdiajew kontrastował to z rosyjskim myśleniem, gdzie jakby tej ofiary miało nie być. Natomiast Polacy widzieli swoją rolę i widzieli konieczność ofiary po to, żeby doszło do tej przemiany świata, która jest główną ideą mesjanistyczną. Aczkolwiek trzeba tutaj uważać, ponieważ ten wątek ofiarniczy pojawia się już w wielu innych miejscach. Andrzej Walicki, też często wspominany tutaj autor, doszukał się tego, że to, uwaga, Francuzi pierwsi powiedzieli, że Francja jest Chrystusem narodów, a nie Polacy. Tak? To chodziło o cierpienia związane z rewolucją francuską, że ta krew, która wtedy spłynęła, to jest no, w interpretacjach tych francuskich myślicieli, jest czymś, co właśnie ma przynieść odkupienie całej ludzkości. Także być może Polacy nie byli tutaj pierwsi, natomiast Polacy najbardziej to pogłębili i najbardziej to rozwinęli. Zacznę od tego, że podobnie jak millenaryzm, czyli ta wizja przemiany świata, jak i misjonizm, tak samo pasjonizm może mieć swoją wersję świecką, to znaczy może mieć wersję niezwiązaną z tym religijnym projektem przemiany rzeczywistości. To nie jest częste, o wiele częstszy jest misjonizm definiowany jako w kategoriach świeckich, niereligijnych, ale czasami się zdarza i takim przykładem jest Jarosław Marek Rymkiewicz, poeta, pisarz, eseista, I u niego się pojawia taki wątek w książce Kinderszenen, gdzie on opowiada o Powstaniu Warszawskim i próbuje pokazać, że te ofiary związane z katastrofą, no w ogóle II wojny światowej, a w szczególności Powstania Warszawskiego, że one mogą mieć sens, który będzie nas obowiązywał. Natomiast to jest sens, który nie ma nic wspólnego z religią. Rymkiewicz to nie jest taka tradycyjna wizja polskości jako związanej z chrześcijaństwem, to jest wręcz coś bardzo pogańskiego. Natomiast u niego jest ten element mesjanistyczny w szerokim rozumieniu, mianowicie to właśnie docenienie ofiary. Ja przedstawię fragment, cytat właśnie z Kinderszenen, gdzie bardzo ciekawie widać ten element pasjonizmu w oderwaniu od szerszego kontekstu religijnego. Rymkiewicz mówi tak. Cierpieniu, czyli także całej totalnej katastrofie życia, w której uczestniczymy, musimy nadawać jakiś sens. Nasze cierpienie, mówiąc inaczej, jest po coś, a mówiąc ostrożniej, może być po coś. Także i ta masakra, jaką była wojna mojego dzieciństwa, wojna niemiecka, pokazała, że możemy nadać jakiś sens naszemu cierpieniu. Ale tylko wtedy, jeśli przyjmiemy, że jest to cierpienie, które ma na celu ustanowienie nowego miejsca na ziemi, czyli cierpienie dla ojczyzny. Rymkiewicz sugeruje coś takiego, że przeszłe cierpienie, przeszłe katastrofy, nieszczęścia, które spotykały Polskę, członków naszej wspólnoty narodowej, mogą zostać usensownione przez to, że budują wspólnotę, która o nich pamięta i czuje się zobowiązana przez tamte ofiary. W ten sposób los tamtych ludzi, którzy zginęli, jakby jest dopełniany przez współczesne zobowiązanie do tego, żeby kontynuować ten sposób życia, który oni mieli. I w tym sensie Rymkiewicz mówi paradoksalnie, Powstanie Warszawskie zwyciężyło, ponieważ już nigdy po Powstaniu Warszawskim każdy Polak, który zna tą historię, nie może przestać być Polakiem. Znaczy to jest tak zobowiązująca, ta ofiara jest tak zobowiązująca, że buduje wspólnotę. I w tym sensie jakby efektem Powstania Warszawskiego jest współczesna wspólnota, która pamięta o tych ofiarach i czuje się przez nie zobowiązana do tego, żeby być Polakami. To jest, prawdę mówiąc, bardzo to przypomina dyskusję o Holokauście, tak? Znaczy podobny, oczywiście Holokaust jest wielkim tematem religijnym, jest z punktu widzenia żydowskiego, z punktu widzenia chrześcijańskiego, natomiast też jest jakby świecka interpretacja Holokaustu jako czegoś, co może budować wspólnotę właśnie przez pamięć o tych ofiarach. I w tym sensie mamy motywy pasjonistyczne, mamy motywy nadawania sensu cierpienia, ale one są oderwane od tego kontekstu religijnego. To jest możliwe. Tak samo jak jest możliwy zeświecczony millenaryzm, jest możliwy świecki misjonizm, tak samo jest możliwy świecki pasjonizm.
Natomiast no ja <clears throat> chciałbym się skupić tutaj na tym, co ożywiało polskich romantyków i całą tą formację mesjanistyczną, to znaczy na tym religijnie rozumianym cierpieniu, religijnie interpretowanym cierpieniu zbiorowym. I chciałbym przedstawić trzy interpretacje, trzy punkty, trzy sposoby rozumienia religijnego sensu cierpienia, które pojawiają się u romantyków. Te dwie pierwsze interpretacje omówię teraz, w tym odcinku, a trzecią zostawię sobie na kolejną część, ponieważ jest dosyć obszerna. Te trzy interpretacje to jest pierwsza, mówi coś takiego, że minimalna, bardzo, bardzo taki płytki pasjonizm mówi, że cierpienie ma sens, ponieważ jest okazją do okazywania miłosierdzia. No, zawsze coś, prawda? Jakby nawet jeżeli zdarzają się jakieś nieszczęścia, to można je przekształcić na dobrą okazję do tego, żeby świadczyć kształtować cnoty, pomagać innym i tak dalej. Druga interpretacja to jest <clears throat> dominująca, bardzo szeroko rozwinięta, to jest wizja cierpienia, która jest po prostu karą za grzechy. Bardzo taka starotestamentalna wizja, bardzo tradycyjna, która mówi <clears throat> nieszczęścia, które spotykają nas indywidualnie, ale także zbiorowo, to jest po prostu słuszna i sprawiedliwa kara. A trzecia interpretacja mówi coś więcej, mianowicie może wiele z cierpień, które nas spotyka, to jest kara za grzechy Polski, natomiast jest też tam coś więcej. To znaczy jest cierpienie indywidualne i zbiorowe może być, no mówiąc językiem takim teologicznym, może być udziałem w cierpieniu Chrystusa i mieć pewne odkupieńcze skutki przez to, że nasze cierpienia łączymy z cierpieniem Chrystusa. To jest głęboka teologia cierpienia z Nowego Testamentu, która została przejęta i rozwinięta także w tym nurcie rozumienia cierpienia zbiorowego. Najpierw skupię się na tych dwóch pierwszych interpretacjach. Ta pierwsza jest minimalna, tak? Znaczy minimalny sens cierpienia jest taki, że cierpienie zsyła Bóg po to, żeby można się ćwiczyć w cnotach. Coś takiego na przykład znajdujemy u Norwida. Norwid, tak jak też wspominałem, to jest autor, który często jest traktowany jako przeciwnik mesjanizmu, krytyk. On oczywiście bardzo krytykował Mickiewicza za różne tam szaleństwa towiańszczyzny, krytykował go za rewolucjonizm i za wiele innych rzeczy. Natomiast tak naprawdę jego wizja zawiera bardzo wiele tych kluczowych elementów polskiego mesjanizmu, ale bardzo utemperowanych i takich umiarkowanych. Między innymi pasjonizm. Norwid mówi coś takiego, że właśnie Cierpienie może mieć sens, jeżeli potraktujemy to jako okazję do wzrastania w świętości. I jest fragment jego poezji, w którym to jest wprost powiedziane. On mówi, pisze tak, <clears throat> Norwid, to jest słowa skierowane do Boga. O dzięki Tobie za państwo boleści i za męczeńskich koron rozmnożenie i za wylaną czarę szlachetności na lud, któremu imię jest cierpienie, i za otwarcie bram nieskończoności. Korony męczeńskie, boleści i wszystkie te nieszczęścia, które spotykają Polaków, wiążą się z tym, że z łaskami, które Pan Bóg wylewa na cierpiący naród, na czarę szlachetności, która na niego spływa. To jest okazja do tego, żeby no zasłużyć sobie na to, do wejścia przez te bramy nieskończoności. Tak? To jest niezależnie od tego, jakie jest pochodzenie tego cierpienia, skąd ono się bierze, jakie są jego źródła, to z chrześcijańskiego punktu widzenia cierpienie może zostać usensowione przez to, że okaże się okazją do okazywania miłosierdzia. To jest minimalne chrześcijańskie rozumienie cierpienia. Bardzo płytkie, bo tutaj jakby nie mówimy o źródłach, tylko mówimy o tym, co z tym można zrobić. Natomiast jest to już jakieś dostrzeżenie roli albo funkcji, jakie może pełnić cierpienie, także zbiorowe. Ale to nie było dominujące myślenie. Najbardziej rozwinięta, zwłaszcza w kręgu ojców zmartwychwstańców, była interpretacja cierpienia, które spotyka Polaków w kategoriach kary. I to kary absolutnie zasłużonej. Słusznej i sprawiedliwej kary, która dotknęła naród polski za grzechy, które były popełnione w przeszłości i które są kontynuowane teraz. I to jest, no jakby, wydaje mi się, że może być to dosyć odległe od takiej współczesnej umysłowości. Natomiast to jest bardzo tradycyjne spojrzenie na cierpienie chrześcijańskie. Znaczy, głównym sposobem rozumienia cierpienia w ciągu wieków chrześcijańskiego to było właśnie traktowanie tego w kategoriach słusznej kary, słusznej odpłaty za grzechy. Że to po prostu się należy, tak? Ludziom się to należy. Jeżeli nas to nie spotyka, to nie będzie mieć okazji do odkupienia swoich win już tutaj na ziemi, więc trzeba będzie w czyśćcu to odpracować. To jest idea bardzo tradycyjna i jakby w naturalny sposób stosowana do interpretacji cierpień narodu polskiego.
I w ten sposób jest interpretowany upadek Polski jako konsekwencja grzechów, które były w przeszłości. Podam cytat znowu z Hieronima Kajsiewicza, wybitny kaznodzieja, zmartwychwstaniec, i on pisze tak. Ślizga się po powierzchni, kto się czepia okoliczności zewnętrznych i na nie wszystko spędza. Chodzi o powód rozbioru w upadku Polski. Cóż, dopiero jeśli spojrzymy ze stanowiska wiary i opatrzności, jak wkorzenione i uparte musi być zepsucie w narodzie katolickim, gdy go Bóg w swoim gniewie poddał w ręce ludów niekatolickich. Tak? Znaczy to zepsucie Polaków, grzechy, odejście od Boga doprowadziło do tego, jakie to musiało być potężne to zepsucie, jeżeli Pan Bóg go pokarał w tak straszny sposób, odbierając państwowość, oddając lud w niewolę katolicki i tak dalej. To jest jakby standardowa interpretacja, tak? Powodem upadku Polski były, i tutaj cytuję, jawne, sterczące grzechy narodu dotychczas niepoprawione. Tak? I one są źródłem i powodem trwania wszystkich nieszczęść naszych. Oczywiście perswazja jest taka, że te grzechy trwają do tej pory i że tak naprawdę sposobem na to, aby <clears throat> odzyskać niepodległość, jest raczej nawrócenie przede wszystkim i to ma być środek do tego, żeby uzyskać przebaczenie i może wtedy Bóg się zlituje i wróci nam utraconą niepodległość. To samo mamy u Semenenki, bardzo wpływowego autora Nieszczęścia Polski, to on pisze, to jest chłosta miłosierna i ojcowskie karanie. Znowu, to może być dosyć odległe od naszych współczesnych wyobrażeń, natomiast jest to bardzo zakorzenione w takim standardowym podejściu do tego, czym jest kara. Tak? Kara jest chłostą miłosierną. Ona pozwala, to jest okazja do tego, żeby się nawrócić. To jest sygnał pochodzący od Boga do tego, że należy coś naprawić. Więc jakby wszystkie te upadki, nieszczęścia, które dotykały Polski, to było ogromna, miłosierny głos Boga wzywający do nawrócenia. I Semenenko mówi tak, jeśli się nawrócimy, to Polska może zmartwychwstać, to znaczy możemy odzyskać swoje państwo. Wniosek, należy się nawrócić, pokutować, żadnych powstań, prawda, bo to są zmartwychwstańcy, którzy byli bardzo przekonani, że tutaj ten czyn musi być, nie można wyprzedzać planów opatrzności, należy raczej pozwolić działać Bogu. I to nawrócenie jest drogą do Pokuta, nawrócenie jest drogą do zmazania tych win i odzyskania niepodległości. To jest dominująca interpretacja w tym nurcie takiej kaznodziejskim, też biorącym się przecież z religijnej interpretacji dziejów Polski. Natomiast to nie jest wszystko. Tak? Prócz tego minimalnego sensu, który widzieliśmy u Norwida i tego głębszego sensu starotestamentalnego, który widzieliśmy u Kajsiewicza i Semenenki, jest też wizja głębsza, która mówi o cierpieniu narodu, cierpieniu Polaków, które wykracza poza to, co jest karą, wykracza poza to, co jest słuszną chłostą zbawienną, tak jak mówił Semenenko, i wiąże nas w jakiś szczególny sposób z cierpieniem Chrystusa. To już jest nowa wizja cierpienia, powiedzmy bardziej nowotestamentalna, chrystologiczna, która prowadzi do tej formuły Polski Chrystusa Narodów, dosyć skomplikowanej, bardzo kontrowersyjnej. O tym będę mówić w kolejnym wykładzie. Bardzo dziękuję.